Witamy serdecznie, z nami sekretarz generalny Polskiego Związku Squasha Łukasz Piasecki. Łukasz, czy serce się raduje, jak widzisz taką imprezę squashową w Polsce? No drugi rok z rzędu w ogóle, ale no, ja się tutaj czuję, jakbym był pierwszy raz i wciąż mi się podoba tak samo, a tobie?
Nie, no zdecydowanie jakby impreza z rok na roku na rok rośnie, jeżeli chodzi o poziom sportowy, marketingowy, o zainteresowanie wszystkich osób. No w tym roku mamy gwiazdy światowego formatu Fares Dessouki, Loba, Steinman, Malik czy Noli, czy też Tori, więc jakby no super, tak naprawdę prawdziwe święto polskiego squasha. My się cieszymy, że to jest właśnie ostatni jakby taki wydarzenie kończące sezon. Myślę, że każdy, kto tu jest, z miłą chęcią będzie chciał uczestniczyć w kolejnego typu wydarzeniach.
No ja wiem, że też ty jako osoba zaangażowana ogólnopolska, ale też regionalnie, to na pewno cieszysz się na finał damski, który już niedługo.
Zdecydowanie. Mamy więcej powodów do dumy, bo przed chwilą Wizager z Jastrzębia, czyli ze Śląska, też reprezentant, wygrał brązowy medal. To jest ogromny sukces chłopaków, bo wiem, ile oni tam pracy włożyli, żeby ten zespół zbudować. Od kilku lat naprawdę na to ciężko, ciężko pracują, więc też chwała dla Patryka Pelecha, Daniela Hałuzy, którzy naprawdę świetną robotę zrobili. No jeżeli chodzi o nasze zespoły pozostałe śląskie, no w pierwszej dziesiątce mamy trzy zespoły S cztery S A. Wiadomo, że zawsze chcielibyśmy walczyć o medale, no nie w tym roku. Natomiast dziewczyny tak, to jest duży sukces. Od sześciu lat ten zespół, że tak powiem, rośnie, rośnie. W tym roku awansowały do finału i będziemy oczywiście trzymać, trzymać kciuki, więc.
No właśnie, bo tam wiesz, one pewnie zaczynały te juniorki jak miały około piętnastu lat, więc albo czternastu, wiesz, wychowane u was, więc no tak, to urósł, właśnie idzie Julka Patałąg.
No sześć, sześć lat już ta drużyna istnieje, ale faktycznie same młode dziewczyny, nie?
No dobra, no, no, no.
Weronika Zimecka, Ola Gałwa, teraz Natalia Mierzejewska dołączyła do zespołu, Tori, Julia to też dziewczyny, które mają po dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy lata, więc tak.
No właśnie.
Mam nadzieję, że to będzie procentowało w kolejnych, w kolejnych latach. Nie tylko dla S cztery S, ale też dla polskiego squasha.
Dokładnie, ja wiem, że to o Silesii mógłbyś opowiadać bardzo długo, ale godzinami, ale powiedz nam, bo to jest też no, zakończenie sezonu polskiego squasha z perspektywy związku, jakbyś miał wymienić dwie, może trzy takie dla ciebie najważniejsze rzeczy, które się udało w tym roku zrobić czy osiągnąć związkowi.
Godzinami. Znaczy, to tak od najświeższych tematów to na pewno e, Natalia Ryfa, e, Lopez, przepraszam. Natalia Lopez, która dołączyła do zespołu, została dyrektorem sportowym. Myślę, że to jest jakby też duży krok e, w kierunku rozwoju. E, Przede wszystkim program, e, program Polish, e, Polish Junior Cup, czyli darmowe zajęcia, które będą organizowane od września do listopada w dwunastu wybranych klubach w Polsce. No i przede wszystkim To takie rosnąca współpraca z Związku Squasha z Ministerstwem Sportu, bo ma kilkukrotnie większy budżet niż w roku poprzednim, czy pierwsze partnerstwa z Kupcem, z Ritualsem, z Kancelarią Prawną, więc z roku na rok widać, że organizacyjnie związek rośnie. No to są te największe sukcesy i myślę, że to, co jest jakby kluczowe, to te rozmowy, które będą procentować w roku kolejnym, czyli Polish Tour Open.
Co, co to będzie Polish Tour Open?
No, naszym celem jest zorganizowanie w przyszłym roku turnieju P S A w kategorii minimum brąz. Jesteśmy po pierwszych rozmowach z P S A, ze sponsorami i będziemy robić wszystko, żeby w dwa tysiące dwudziestym szóstym w Polsce odbył się tego typu turniej. Naszym celem jest do dwa tysiące dwudziestego ósmego zorganizować w Polsce tour, znaczy tour, turniej P S A w randze Gold. Tak jak powiedziałem, jesteśmy po rozmowach z P S A. A oni są entuzjastycznie nastawieni, widzą ten potencjał wynikający z, jakby z tego, co się dzieje w Polsce, bo też sukcesy przecież reprezentacji narodowej, nie tylko tej seniorskiej, ale też juniorów, którzy naprawdę no, mocno zaznaczają się w, w Europie, więc to tylko trzymać kciuki i czekać na dwa tysiące dwudziesty szósty rok.
No tak, wy w ogóle podjęliście kilka kroków do, powiedzmy, profesjonalizacji, no cały cykl turniejów Super A.
Mhm.
E, on zostaje na przyszły sezon, będzie jakoś zmieniany? Jak, jak w ogóle oceniasz tą inicjatywę z teraz już z perspektywy no, roku pierwszego?
Trzeba by tak podzielić na dwie części. Marketingowa zdecydowanie. Jakby to widać też po liczbie osób oglądających um, zawody Super A, e, po tych wynikach właśnie oglądalności. E, ale też myślę, że to jest takie idealne przetarcie, taka była zresztą koncepcja, żeby ci zawodnicy przygotowali się do mm, właśnie tego systemu jeden mecz, jeden dzień, tak w turniejach P S A. I, i tak, i chcemy rozwijać tą serię Super A, rozwijając również też, wkładając do tego rywalizację dziewcząt czy pań.
Czyli będą Super A kobiet.
Taki jest plan, taki jest plan.
Plan, no dobra.
Taką deklarację możemy złożyć, tak, że chcemy, żeby dziewczyny również w tym formacie rywalizowały. No to też należy patrzeć na reprezentację, bo te turnieje Super A one są po to, żeby przygotować zawodników do rywalizacji europejskiej. W domyśle dwadzieścia osiem, oczywiście olimpiady i trzydzieści dwa, bo to jakby patrzymy długofalowo na to. No a dziewczyny awansowały do top osiem w Europie, więc jest potencjał, żeby takie turnieje też rozgrywać wśród pań.
Kinga Majewska na pewno się bardzo ucieszy. Zresztą ona też, myślę, dobry taki aktywny rok w strukturach związku, czy wspierając związek.
Znaczy zdecydowanie dużo osób dołączyło. Kinga Majewska, Damian Homa, Michał Łukawski. No to są osoby, które naprawdę weszły w związek z gotowymi pomysłami. Ta współpraca naprawdę super się układa. Zresztą współpraca z Darkiem Filipowskim, Przemkiem Matrasem, czy organizacja tego typu wydarzeń, to, to też są duże, duże sukcesy. My się bardzo z tego cieszymy. A jakby też widzimy Jakby rosnące zainteresowanie współpracą, taką chęcią angażowania się klubów. W ostatnim czasie siedem nowych klubów dołączyło do związku, oni widzą tą potrzebę, chęć i widzą z tego korzyści, nie? Więc bardzo się z tego cieszymy i zapraszamy kolejne kluby oczywiście.
Zapraszamy kolejne kluby, kolejne osoby do współpracy. No i cóż, trzymamy kciuki i już chyba pozwolimy Ci przygotowywać się do wielkiego finału.
Tak, dziękuję bardzo. Dzięki, Adrian.
Dzięki.
Dzięki wielkie.